I pal.
Pal bestię i jedziemy, sprawdzamy tego naszą bestyjkę kochaną. Czekaj, sprawdzę obroty, wiesz? Obroty i załącz wałek. Dawaj mu!
Taki rębak to sprytny sprzęt. Zmielone wióry wyrzuca prosto na przyczepę. Zrębki można wykorzystać do ściółkowania roślin w ogrodzie albo do produkcji kompostu. Niestety niebieski pożeracz gałęzi nagle zaczął szwankować.
Stój! Ej! Zaj się! Idź wyłącz! Wyłącz! Zapchał się, kur...
Coś zaś... Co się stało?
Zapchał się!
Te liściami się zapchał, wiesz? Za dużo liści my podali.
No bo Seba ładuje jak...
Seba, te liście, jak jest wyłączone, weź te liście tam opanuj.
Weź go lekko włącz na małe obroty, spróbuję tam wyciągnąć te gałęzie.
Małe obroty, ja wsteczny dam, wiesz?
Dobra!
Czekaj tutaj, zanim ten, to daj tam jakoś.
Czekaj, już dawaj do tyłu!
Co?
Weź to, bo mi myczkiem pięknie!
<laughs> Kurwa, przestań!
Pa, włosy mi rzuciło! Ja mam pecha!
Ja
Teraz wypluję moją fryzurę!
Mam pokaż tego.
Wyłącz go teraz!
Siedź tam, Mati, siedź.
Dobra, dobra.
Jak ja popłakałem!
To normalnie to przekracza wszelkie normy. Czekaj, odsuń się, odpal go.
Weź łapy!
Odsuńcie się. Ale odsuńcie się, bo to poleci trochę. No.
Co?
No i już żeś wałek, upierdolony wałek.
Zagaś to, Mati.
Co?
Wałek jest upierdolony. No wałek, blokada się upierdoliła. Mati po prostu musiał zahaczyć o dźwignię podnoszenia pod tego z tyłu tego rębaka i podniósł go. W tym momencie się zmienił kąt nachylenia wału i pękła zawleczka, blokada wału. I to taki mały problemik. Dobrze, że byliśmy na miejscu, także tak by problemu nie było.